Muszę tutaj ciebie zapytać też, jesteś osobą publiczną. Ostatnio media dość bardzo obiegła informacja, tak naprawdę wywiad e, żurnalisty z Jakubem Rzeźniczakiem. I pytanie, czy miałaś okazję tego słuchać?
Nie, nie miałam okazji tego słuchać. Myślę, że to dla mojego zdrowia. Myślę, że są, wiesz, dużo bardziej pilące i ważniejsze rzeczy na świecie, które powinny zwracać naszą uwagę niż to, o czym opowiada Jakub. Ja wszystkim życzę jak najlepiej. Nie wiem, o co chodzi, więc też nie chcę się wypowiadać. Ja bym się skupiła na zdrowiu psychicznym naszej młodzieży, na szerzeniu wiedzy na temat endometriozy. Jestem w Fundacji Pokonać Endometriozę. Zachęcam do tego, żebyście, jeżeli się zmagacie z tą chorobą, dowiedziały się, jak sobie z nią radzić. To są rzeczy, które mnie interesują. Pomoc innym, wiesz, mój rozwój muzyczny, szykuję nowe niespodzianki, single. Przepraszam, ale nie mam, nie miałam okazji, myślę, że z korzyścią zanurzyć się w ten temat.
Jasne. Myślę, że nie ma za co przepraszać. Ja też tutaj nie chcę bardziej wkraczać w tę sferę. E, pytanie tak naprawdę, zaraz lipiec, dosłownie za chwilę, jakie twoje plany na wakacje?
Plany muzyczne. Na razie tylko tyle mogę powiedzieć, ale obiecuję, że będzie coś, coś, co dla mnie jest magiczne i spełnieniem moich najskrytszych marzeń.
A czas na odpoczynek?
E, czas na odpoczynek, wyobraź sobie, już był, <laughs> bo miałam w marcu małą przerwę, e, no i teraz już niestety, albo stety, bardzo się cieszę, będę pracować przez całe wakacje. Szykujemy też nowy spektakl muzyczny, e, jego premiera we wrześniu, więc e, jesteśmy codziennie w próbach. Dzisiaj mieliśmy też nagrania w studio, e, więc, więc dużo, dużo pracy, e, więc muzycznie, aktorsko działamy.
W takim razie mam nadzieję, że wszystko się powiedzie i ta kariera aktorska tak naprawdę na każdej płaszczyźnie będzie się rozwijać, no i trzymam kciuki.
Dziękuję ci, jesteś kochany, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.